Dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie. Witam was wszystkich serdecznie. Gdzieś kawałek za Guadalajarą wczoraj stanąłem. Nie wiem, czy wam to mówiłem, czy nie. No dzisiaj generalnie sytuacja jest taka, że jest okolice południa. Miejsce docelowe moje się trochę zmieniło. Z tego, co mi wiadomo. O, chyba dobrze jadę, bo tu jest wyjazd. No. Także ja się zbieram, mam 160 km do celu. Potem odbieram to, co mam odebrać dokładnie i wracam do Madrytu. Jutro w Madrycie muszę to zrzucić. Że taka sytuacja. Tymczasem co? No, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzień dobry. I jedziemy z tematem. Pyk! Nie no, słuchajcie, miałem nie nagrywać, ale muszę. Patrzcie na to. Hiszpanie hodują kury na stacji. <laughs> Rozwalają mnie te kury. Kło, kło, kło. Zdecydowanie, jeżeli kiedyś będę tędy jechał, nie spiesząc się, znaczy dzisiaj w sumie też się jakoś nie spieszę, bo mam godzinę zapasu, ale wiecie, na razie ta godzina zapasu to jest taka... Nie chcę tego zużywać, żeby potem nie być w razie czego gdzieś. Natomiast mury tego zamku wyglądają naprawdę atrakcyjnie. A wszyscy wiedzą, że ja lubię zamki. Muszę sobie zapisać to miejsce, bo... No sztos.
Halo, dzień dobry. Długa przerwa była. Ja ładunek podjąłem. Wszystko ogarnąłem, byśmy z kolegą sobie zjeść co nieco. Kurde, zawsze zapominam. Właśnie, te nowe sprintery nasze mają już zamki po dobrej stronie. Bo ja to już wam kiedyś tłumaczyłem, że chcąc otworzyć auto, muszę zawsze iść ze złej strony. Dlatego ja tak podchodzę dziwnie. I zamykam dziwnie. Korzystając z tego pięknego nieba, jeszcze postanowiłem zrobić zdjęcie sprinterom. Jak już jesteśmy w dwójkę. Sami powiedzcie, czy nie jest piękne to niebo. Jest! Naprawdę jest. Tylko krzywo stoję, powinienem bardziej tutaj stać, bo tam to niebo jest najładniejsze i chyba tak zrobię. Wiesz co? Ja się muszę trochę bardziej przestawić, bo tu jest generalnie najładniejsze niebo.
No jest mega.
Tak. Ja sobie stanę wzdłuż tej linii, tak?
No.
A ty sobie stań tak, jakbyś stał normalnie prosto, wiesz? Żebyśmy się w kącie prostym ustawili. No. Ja wiem, że na vlogu to nie będzie tak cudownie widać, ale słońce już zachodzi zresztą. Zobaczycie sobie te zdjęcia na końcu odcinka. Wyszły fajnie. Zostałem pingwina. Pogadaliśmy sobie przy okazji. Mieliśmy, że tak powiem, można powiedzieć do siebie po drodze, więc się spiknęliśmy. A teraz trzeba jechać, bo zostało 250 km, coś koło tego. Nawigacja mi pokazuje, że będę 22 z minutami na miejscu. I tak chcę być. Dzień dobry, witam was wszystkich w kolejnym odcinku Człowiek, który nie wie, co zrobił ze statywem. Czy chyba wiem, ale leży na górze. Słuchajcie, jest taka sytuacja, że rozładowałem się.
I wszystkie zatoczki, które były w nocy puste, gdzie stałem sobie pod firmą, rano zawaliły się osobówkami. I zanim wyjechałem z rozładunku, to już nie ma gdzie stać. I klepnąłem sobie Lidla i mówię, dobra, jadę do Lidla, jak będzie market po drodze, to zatrzymam się w markecie po drodze, bo do Lidla miałem 3,5 km, znaczy no mam już 3. I znalazłem Mercadonę, dość tani market nawet w Hiszpanii, z tego co mi się kojarzy. No ale niestety znów nie było gdzie stanąć. Także pcham się do tego Lidla, zobaczymy co będzie dalej. Jakiś tydzień do zjazdu mi został, pi razy oko, bo myślę, że będę koło środy, czwartku. Stoimy, nic się nie dzieje.
Nią.
Nie wiem, która jest godzina, szczerze mówiąc. 12:40. Nie zapowiada się to zbytnio optymistycznie, ale liczę, że gdzieś stąd wyjadę dzisiaj. No zobaczymy. Ach, światełko. Światełko do nieba, zgaś się. <laughs> Słuchajcie, jestem na Cepsie przy Getafe. Nie wiem, to jest któraś z tych dróg ekspresowych pod Madrytem. Przestawiłem się, ponieważ pod Lidlem no nie będę stał na noc. To jest raz. To kolega z konkurencji stoi nawet. To jest raz. Dwa, idę zobaczyć, czy jest coś zimnego do picia na tej cepsie. Oby było. No, to sobie za późno poszedłem. Słuchajcie, sytuacja jest taka. Nic mi nie znaleźli dzisiaj. W ogóle mnie widać mnie pewnie. Bo w ogóle to gadam tak... Tak powinienem gadać. Nic mi dzisiaj nie znaleźli. Więc przyjechałem sobie tutaj na stację. Wiem, że jest tu prysznic, ale to sobie go wezmę rano. Wstanę wcześniej, wezmę sobie prysznic. A tymczasem żegnam się z wami. To był taki odcinek krótki, jeżeli biorąc pod uwagę to, co się działo, trochę moich wywodów. Ścisnąłem 2 dni do jednego, bo nie było sensu tego rozciągać, bo w sumie przez 2 dni niewiele się działo.
No i cóż, ja was zapraszam na kolejny odcinek i trzymajcie kciuki, żeby jutro coś było, żebym jutro gdzieś ruszył. Zostało mi mniej więcej tydzień z haczykiem do domu, bo tak w okolicy środy, czwartku chciałbym być. To już powtarzałem chyba wczoraj, nie wiem, powtarzam się. <laughs> Trzymajcie się ciepło, życzę wszystkim dobrej nocy, miłego dnia, fajnego popołudnia i do następnego odcinka. Pyk! Witam was wszystkich w kolejnym odcinku Człowiek, który nie wie, co zrobił ze statywem. Czy chyba wiem, ale leży na górze.